Za górami, za lasami, w śnieżnej krainie Mikołaj ekologiczny w chatce swej słynie. Nie tylko prezenty w worku przynosi, lecz o planetę zawsze dbać prosi. Rudolf na grzbiecie ma baterie nowe, renifery jeżdżą dziś elektryczne zdrowie. Sanek nie ciągną, śniegu jest mało. Mikołaj na rower wsiadł doskonały. Zamiast plastiku papierowe torebki. Prezenty pakuje w lniane saszetki. Zamiast zabawki, co szybko się psują, daje książeczki, co wieże budują. Wieżę budują. W kominach mówi, nie palcie śmieci, pamiętajcie, że to dla waszych dzieci. Choinki radzi sadzić w ogrodzie, by lasy rosły w pełnej urodzie. Mikołaj zima, choć mroźna się stara, by ziemia zielona była jak wczoraj. Dbajcie o wodę, śmieci segregujcie, razem planetę wszyscy ratujcie.
Dzieci w oknie wyglądają i na ciebie znów czekają. Dzieci śmieci segregują, bo twą prośbę wykonują. Jednak ciebie wyczekują, już obrazki ci malują. A obrazki będą piękne, kolorowe i odświętne. Puszki śmieci i plastiki trafią w dobre pojemniki. I zabawy będzie czas, gdy w czystości będzie las. O przyrodzie zgodnie dbamy i twe serce zdobywamy. W worku dużo masz prezentów, to zasługa ekoelfów. Więc na sanie wsiąść już czas i bez dymu ruszyć w świat. Trzecia klasa ci dziękuję i o planetę dbać obiecuje.
Drogi święty Mikołaju, coraz ładniej w naszym kraju. Każdy śmieci segreguje i się lepiej ci z tym czuje. Teraz worki papierowe, kiedyś były plastikowe. By zużywać mniej paliwa, w paczkomacie częściej bywaj. Sam prezenty swe odbieraj, pod choinką je otwieraj. Ekologia jest na topie, każdy mądry ci to powie. Święta chcemy, Mikołaju, spędzić eko w naszym kraju.
Pierwszej D chłopców i dziewczynki. Jechał borami, jechał lasami, by przywieźć dla uczniów wielki wór z ekoprezentami. W tym roku obdarowuje same grzeczne dzieci, co dbają o przyrodę i sortują śmieci. Dla Leny ma jabłko, dla Szymka buraka, dla Kasi śliweczkę, dla Tomka ziemniaka, dla Franka rowerek, by zdrowo się ruszał, dla Bartka chusteczkę, Więcej się lubi zdjęcia. Oliwia i Oskar też byli grzeczni, dla wszystkich w klasie byli serdeczni. Dla nich Mikołaj też ma prezenty. Takie to są pierwszej B ekotalenty. Nawet i pani też umie sortować śmieci. Od Mikołaja dostała na cały rok uspokojenie swoich
Kochamy Cię w naszym kraju. Każdy uczeń o tym wie, że o wszystkich troszczysz się. Kochasz dzieci i przyrodę, jesteś wspaniałym ekologiem. Swym przykładem lekcje dajesz, gdy twój renifer ciągnie sanie. Matka Ziemia Ci dziękuje, bo Ty czasu nie marnujesz. Mikołaju nasz kochany, my o ziemię również dbamy. Zawsze śmieci wyrzucamy, wody też nie wylewamy. Pieszo do szkoły chodzimy, bo czyste powietrze bardzo cenimy. Wie już o tym mama i tata, że bez naszej pomocy nie będzie tego świata. Dbać o planetę każdy musi, mimo że do tego nikt nas nie zmusi. Dbamy z miłości i dla dobrego przykładu, bo wtedy nigdy nie będzie nieładu. Nasz kochany Mikołaju, na nagrodę nadszedł czas. Wygrać tym wierszem bardzo chcemy, może twe serce nim skradniemy. Świetny przykład innym dajemy, swoją postawą szacunek ziemi okazujemy. Prośby Twe ochoczo spełniamy, zawsze o porządek dbamy. I powiemy Ci w sekrecie, że jesteś najlepszym ekologiem na świecie. My, pierwszaki z pierwszej B, kochamy i podziwiamy Cię.
Mikołaju, Mikołaju, co ty robisz w naszym kraju? Ja na saniach mechanicznych segreguję śmieci i odwiedzę wszystkie dzieci. Świąteczne lasy pełne zieleni, źródlana woda już się mieni. Nadszedł ekologii czas i dotyczy również nas. Z ekologicznej hodowli choinki kupimy i je pięknie przystroimy. O naturę trzeba dbać, wszyscy zróbmy prezent ziemi, aby ujrzeć blask zieleni.
Biegam w pięknym raju. Segregowałam śmieci cały rok, więc od prezentów jestem o krok. Tu owoce i warzywa, weź jednego gryza, teraz łyka wody weź i odpocznij trochę też. Gdy rośliny szanujemy, to ziemię ratujemy. Teraz serdecznie żegnamy i
Mikołajowi. Dzisiaj święto w naszej szkole, z Mikołajem jest spotkanie, wszyscy bardzo się cieszymy, dobrodzieja ugościmy. Damy z serca co najlepsze, radość i życzliwość wszelką, posadzimy go przy stole, kolędując w wielkim kole. My dla Ciebie, Mikołaju, zatańczymy, zaśpiewamy, za Twą dobroć i prezenty, że nie jesteś wciąż nadęty. Czy wydęty, nie wiem. Dni pogodnych, zwiewnych białych, karpia w ziołach i bez ości, czwarta D, bo tak się zwiemy, świąt wesołych winszujemy.
Zapalamy śpiewa. Buty z szafy wyciągniemy i porządnie umyjemy. Czas na mleko i pierniki to dla ciebie smakołyki.
Ciszej, Nina, trochę wolniej, bo nikt nic nie rozumie.
Na kominku skarpety wieszamy i na cukierki czekamy. Z Laponii do nas przyleciałeś, dlatego bo chciałeś. Jesteś bardzo święty, a dzieci kochają twoje prezenty. Masz serce pełne miłości, dajesz dzieciom moc radości.
My się cieszymy, ty latasz saniami nad wszystkimi domami, patrzysz, gdzie śmieci segregują oraz zwierzęta dobrze traktują. Dzieci szklane butelki zamiast plastikowych kupują, a gdy na zakupy się szykują, swoją torbę pakują. Dobrze planetę szanujemy i śmieci segregujemy.
No pięknie, pięknie.
Mikołaju, Mikołaju, przyjedź z dalekiego kraju. Segreguj śmieci, bo płaczą dzieci. Wypatrujemy Ciebie z niecierpliwością i życzymy wesołych świąt z radością. Lecąc saniami nie tracisz paliwa, więc cała rodzina jest szczęśliwa. Zbieramy śmieci, bo jesteśmy eko dzieci, a za te dobre uczynki daj nam upominki. Mniej śmieci, więcej zieleni, niech w końcu świat na lepsze się zmieni. Święty Mikołaj, co w saniach śmiga, o ziemię dba i smogu unika, renifery ciągną go w pędzie, a każda paczka w eko
Ekologiczny Mikołaj wędruje przez świat. Nie jeździ na saniach, nie spala węgla w czas. Choinka z drewna, na niej lampki LED, w prezentach zamiast plastiku.
Przyjechał saniami z ekologicznymi planami. Zamiast worków plastikowych, torby papierowe, prezenty w nich niesie w trosce o przyrody dzieje. Choinkę zdobi bez sztucznych ozdób, tylko szyszki, gałązki i tarka suszonych owoców, bez chemicznych bombek i światełek, ale z lampkami LED, które światło zamieniają w energię czystą.
W Laponii dziś wielka zmiana. Mikołaj się zajął losem bałwana. Śnieg topnieje, lodu brak. Czas działać, bo idzie krach. Renifery ciągną sanie na biopaliwie i są z tego powodu bardzo szczęśliwe. Zamiast plastiku worek jutowy, prezent w nim zawsze jest wyjątkowy. W lasach sadzi nowe sosny, by świat był piękny, czysty i radosny. Światła na choince z paneli słonecznych świecą wesołą energią wietrzną. Dzieciom mówi, dbajcie o ziemię, bo od nas zależy przyrody tchnienie. Segreguj śmieci, rower wybieraj, a przyjdę do ciebie, to moja premiera. Ekologiczny Mikołaj działa, zachęca, motywuje dzieci, rozwesela, bo planeta to wspólny nasz dom. Razem o nią dbajmy, krok za krokiem wciąż.
Kury śmiecą strasznie, zwierzęta nie lubią ich właśnie. Więc do lasu wybierzmy się i posprzątajmy po nich. Las to dom zwierząt, roślin i grzybów. Nie zanieczyszczajmy go i wyrzućmy śmieci do śmietnika, a nie do lasu pięknego. Dbajmy o las, to nasza sprawa, w nim radość i życie trwa. Każdy z nas może coś zdziałać, wystarczy tylko chcieć i działać.
Ziemia woła, niech usłyszy każdy, w czystym lesie radość będzie zawsze. Prawie każdy liść i każdy kwiat zasługuje na czysty świat.